Możemy? Duży wynik, zero dwa u siebie, ale my gramy co trzy dni spotkanie. Zagraliśmy fatalną pierwszą połowę meczu, bez składu, bez ładu. Praktycznie po przerwie troszkę inny mecz i gdybanie, gdyby Jesionek strzelił mają sam na sam przy stanie zero zero, my się cofamy i Chełmianka musi atakować. Za chwilę ma piłkę przy stanie już jeden zero dla Chełmianki Herda z głowy, z sześciu metrów strzela w ręce bramkarza. Za chwilę ma piłkę Muda do bramki dwanaście metrów, tylko bramkarz, więcej nikt, strzela na siłę za bramkę. Dlatego myślę, że mm, otwarcie gry i tam błąd bodajże jednego, drugiego z naszego zawodnika, to już było zmęczenie. Ja podkreślam cały czas, ja gram siedmioma młodzieżowcami. W pierwszym wyjściu sześcioma młodzieżowcami, gdzie zespoły grają seniorami, a ja gram praktycznie dziećmi, którzy czasami trudu meczu nie mogą udźwignąć. To wszystko. Są pytania?
E, Ja chciałem zadać pytanie. Ja jestem Echa Roztocza.
Pan jest skąd? Bardzo proszę.
Dzwoniłem kiedyś do pana, miałem się pojawić.
Mhm.
No właśnie, pan mówi o tym otwarciu gry w drugiej połowie. W pierwszej części to tak wyglądało, że graliśmy bardziej defensywnie.
Tak, zdecydowanie tak.
I tak, właśnie i chciałem zapytać, czy może nie powinna tak druga połowa wyglądać, liczyć na te kontry. Wiadomo, że potrzebuje, Hetman potrzebuje punktów, trzy punkty u siebie to było coś innego niż punkt, ale no może by się udało chociaż ten remis wywieźć.
Ja może inaczej powiem, że ja w tej chwili mam Pliżgę napastnika, który jest pomocnikiem. To jest pomocnikiem. Wziąłem Wołocha Adriana, który strzelił piękną bramkę w Kraśniku, który, to jest jego debiut. To jest drugi chyba jego występ, czy tam trzeci, w trzeciej lidze. I praktycznie no, z napastników jest, mam jeszcze Maci, Marcina Lachowicza i Karaszewskiego, czy Reszewskie, Reszczyńskiego, którym dałem szansę w meczu z Sanokiem i z Radzyniem.
Lachowicz.
Niestety zawiedli mnie w tym momencie i no, nie mam napastnika wartości trzecioligowej. Dlatego robię z pomocników napastnika, żeby coś stworzyć. A to jest bardzo trudne. Ktoś się zachwycił Resovia, okej, dobrze, ale Resovia zespół klasowy.
I wymaga czasu.
Kraśnik też, to troszkę fartu mieliśmy i w tym meczu, i w tym meczu. Trzeba przyznać szczerze. Tutaj fart opuścił, bo strzela bramkę Jesionek, wtedy się Chełmianka musi atakować, a ja się bronię. Jest jeden zero. Jest do końca meczu dwadzieścia minut. Dlatego to jest taka piłka jest przewrotna, ale, ale uczy pokory. Dziękuję bardzo.
Nie.
Hej.